W dzisiejszym filmie pokażę Wam pełny tutorial, jak używać Excalidraw w Obsidian. Zanim przejdę do filmu, chcę powiedzieć, żebyście obejrzeli go do końca, bo to najlepszy sposób, aby dobrze zrozumieć, jak to wszystko działa i stać się mistrzem w jego używaniu. Pierwsza rzecz, którą chcę omówić, to jak go zdobyć. Wiele osób nie wie, jak to zrobić. Domyślnie nie będzie tutaj. Aby to uzyskać, musisz przejść do małego koła zębatego ustawień na dole. I jest tam sekcja o nazwie Wtyczki społecznościowe. Teraz będziesz musiał ją włączyć. Na początku będzie wyłączona, więc to, co chcesz zrobić, to kliknąć na sekcję przeglądania w wtyczkach społecznościowych i wpisać Excalidraw, tak jak to. I powinna się tutaj pojawić. Możesz na to kliknąć i będziesz mógł kliknąć Zainstaluj. A następnie powinno się zainstalować w Twoim Obsidian. Teraz, jeśli chcesz spojrzeć tutaj, pokazuję wszystkie różne funkcje, które faktycznie mają w oprogramowaniu wewnątrz wtyczki. Więc możesz spójrz na to, jeśli chcesz. Teraz, gdy klikniesz zainstaluj, musisz ponownie przejść do swoich wtyczek społecznościowych i włączyć ją tutaj. Włączyłem ją i teraz jest gotowa do użycia. Aby uzyskać dostęp, jeśli jesteś w normalnym pliku, na przykład, musisz przejść tutaj po lewej stronie, a następnie zejść do sekcji tworzenia nowego rysunku. Super, więc tak to wygląda na początek. Mówi też wpisz Excalidraw w palecie poleceń. Przeglądaj menu Obsidian w prawym górnym rogu. Więc jeśli przejdziesz do palety poleceń, możemy to tam wpisać. Aby to zrobić, chcemy przejść tutaj w lewo i otworzyć tutaj i chcemy wpisać Excalidraw. I w zasadzie to jest lista wszystkich różnych funkcji, które możesz tutaj użyć. Możesz eksportować obrazy, możesz wstawić dowolny plik. Po prostu przejrzyj to tutaj, a to pokażę Ci wszystkie różne rzeczy, które możesz zrobić z tym. Więc tak, jeśli potrzebujesz któregokolwiek z nich, możesz spróbować. Następna rzecz, którą Ci mówi, to na górze po prawej możesz eksplorować menu. Więc jeśli przejdziemy na górę po prawej, możemy zobaczyć wstawianie dowolnego pliku, możemy zobaczyć bibliotekę, możemy zobaczyć blokadę i możemy zobaczyć narzędzie ręczne. Teraz podstawy tego pluginu są następujące. Na górze możesz użyć dowolnego z tych różnych narzędzi. Zacznę od góry. To jest po prostu narzędzie do klikania i wskazywania. To jest dość oczywiste. Możesz po prostu kliknąć, wskazać, przeciągnąć, aby skopiować rzeczy. Tutaj mamy, można to nazwać narzędzie prostokąta, które pozwala tworzyć prostokąty dowolnego rozmiaru, jak widać. I można zobaczyć, że mają fajny, jakby szkicowany styl. Wyglądają naprawdę świetnie. Mamy tutaj narzędzie diamentu.
I mamy tutaj narzędzie do rysowania kół. Następnie mamy strzałkę, więc to, co możemy zrobić, jeśli widzimy te narzędzia tutaj, kiedy najadę kursorem na to pole na przykład, zostanie ono podświetlone, a jeśli kliknę tutaj, stworzy strzałkę z tej sekcji i mogę ją stworzyć tutaj w ten sposób. Mogę tam stuknąć i to zrobi. Teraz jak widzisz, kiedy to robiłem, było tam coś w rodzaju małego zakrzywienia. Więc co możesz zrobić, to możesz tutaj przejść i stuknąć gdzieś, jak stuknąć w... Wiesz, kliknij tam, a to pozwoli ci dodać coś w rodzaju punktu obrotu. Więc tutaj możesz zobaczyć, że dodaję punkty obrotu i mogę kliknąć tam i tam. To zakończy to. Więc to wszystko jest faliste i fajne, kiedy mogę tu wejść i możesz zobaczyć, że mogę faktycznie zmienić ścieżkę strzałki. Całkiem fajne. Tutaj mamy narzędzie do rysowania linii. Teraz narzędzie do linii jest mniej interesujące. Możemy je zakrzywić w ten sposób. Możemy zmienić, gdzie jest krzywa. To tylko narzędzie do linii. Ale tak, to jest dość fajne. Więc tak, następną rzeczą, którą mamy, a która jest prawdopodobnie jedną z najlepszych funkcji tutaj, jest narzędzie do rysowania. Możesz tutaj rysować. Teraz wiele osób będzie tego używać do pisania tekstu. Możemy więc powiedzieć, powiedzmy, dodać 1. I możesz zobaczyć, to naprawdę fajnie wygląda. Dodaj 1. Teraz, jeśli zrobisz to szybko, linie będą cienkie. Ale jeśli zrobisz to wolno, zobaczysz, że linia jest dużo grubsza, więc ma to pewną reaktywność. Następnie mamy narzędzie tekstowe. Możemy albo kliknąć tam, albo możemy, wierzę, że możemy kliknąć i o, nie, nie możemy kliknąć i przeciągnąć. Możemy po prostu kliknąć. Ale możemy kliknąć, a potem wpisać coś, na przykład Hello World. I widać, że ma to naprawdę fajną czcionkę, która sprawia, że wygląda, można powiedzieć, kreskówkowo. Możemy to tutaj wstawić w ten sposób. Tutaj, jeśli klikniemy, możemy dodać obraz. To jest obraz. Mamy tutaj narzędzie gumki, więc jeśli to zrobimy, możemy nim wymazywać rzeczy. Teraz z narzędziem gumki nie można na przykład przecinać rzeczy. Wymaże cały obiekt, więc nie można na przykład używać go do, wiesz, wycinania części obiektu. To wymaże całość. Na koniec tutaj mamy sekcję więcej narzędzi. Więc mamy narzędzie ramki. Jeśli chcesz stworzyć ramkę dla na przykład koncepcji, możemy to nazwać koncepcja 1, możemy dodać ramkę wokół tego i zmienić nazwę na koncept 1 na przykład. Następnie mamy osadzanie sieciowe, więc możemy kliknąć i przeciągnąć, aby utworzyć osadzenie strony internetowej, więc stwórzmy tutaj. Wklejamy tutaj link i pokaże nam podgląd, więc to jest bardzo fajne. Pokażę Ci to teraz. Więc tutaj po prostu wkleję to, co jest kanałem, czyli naszym kanałem tutaj i myślę, że kliknąłem wideo tutaj, więc to właściwie nie działa, ale pozwala to zasadniczo osadzić wideo, osadzić stronę internetową. Więc jeśli bym chciał, mógłbym zrobić Google, na przykład google.com. I myślę, że to nie działa, ponieważ muszę dodać rzeczywiste HTTP.
No i proszę, teraz widać, że działa. Działa właśnie tam. I mogę to zmienić rozmiar, aby było większe, mniejsze i tak dalej. Całkiem fajne. A potem, jeśli chcę, mogę po prostu kliknąć i wchodzić z tym w interakcję. Proszę bardzo. Więc następna sekcja, którą mamy, to wskaźnik laserowy. To jest, jeśli robisz coś w rodzaju prezentacji, możesz, wiesz, robić na przykład takie strzałki i to zniknie, ale pozwala na wizualne przedstawienie tego, co robisz, podczas gdy to robisz. To całkiem fajna funkcja. Tekst na diagram to są niektóre funkcje AI, więc pozwala wpisać coś i otrzymać diagram. Więc powiedzmy, że chcemy zrobić schemat blokowy. Stwórz diagram karmienia mojego psa. Wygeneruję to. Dobra, więc to właściwie nie wprowadziłem mojego tokena OpenAI. Musisz wprowadzić swój token OpenAI tam, żeby móc, gdy już to zdobędziesz i umieścisz tam, będziesz mógł to zrobić. Mają to, co jest, w zasadzie to jest sposób na, robi tylko schematy blokowe i diagramy sekwencji, ale to w zasadzie sposób na przekształcenie tego rodzaju tekstu tutaj w ładny diagram jak ten. Pozwala ci to przekształcić ich, to co nazywają Mermaid, składnie na diagram wywołań. Wygląda to całkiem fajnie. Na koniec mają wireframe do kodu. Tak, to jest dość oczywiste, ale znowu potrzebujemy, aby kod OpenAI był tam zainstalowany, żeby to działało. To są w zasadzie podstawy korzystania z tego narzędzia. Jeszcze jedna rzecz, którą możesz zrobić, to zaznaczyć takie elementy. Możesz na nie kliknąć prawym przyciskiem myszy. Możesz, wiesz, dodać do biblioteki, zmienić ich kierunek. Możesz skopiować to do schowka, możesz to wyeksportować, wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy. Jest mnóstwo rzeczy, które możesz zrobić, ale to są podstawy, jak tego używać. Jeśli uznałeś ten film za przydatny, koniecznie polub go i zasubskrybuj, a także skomentuj poniżej, że był pomocny, aby inni również mogli obejrzeć ten sam film i uzyskać te same porady. Dziękujemy za oglądanie.